Cześć wszystkim, z tej strony ponownie Agnieszka.
Cześć, witam Was ponownie, z tej strony Darek. Dzisiaj ponownie odpowiemy sobie na najczęściej zadawane pytania przez naszych klientów. No i dzisiaj ponownie oczywiście panie przodem, Agnieszka.
Jak zawsze, trochę zamieszam może. Cóż to będzie za pytanie? Za jakie naprawy zapłacicie w mojej gwarancji? W zależności od tego, jaki pakiet gwarancji posiadasz. Od podstawowego pakietu gwarancji Classic, który obejmuje dwa podstawowe podzespoły, czyli silnik i skrzynię biegów, aż po pakiet gwarancji Grand czy też Master, który już obejmują 100% usterek mechanicznych w samochodzie, a pakiet gwarancji Master również obejmuje dodatkowo usterki elektryczne i elektroniczne. To teraz ty.
No to teraz ja.
<laughs>
Mam nadzieję, że pójdzie mi tak samo dobrze jak Tobie.
Nadzieję mieć możesz. <laughs>
Czy gwarancja działa na nowe auta? Jeżeli zostanie aktywowana gwarancja, to tak naprawdę będzie działała na ten pojazd, na który została aktywowana, zgodnie z pakietem tej gwarancji. Więc jeżeli tutaj sprzedający czy osoba, od której kupujecie auto, zdecyduje się taki pakiet aktywować, to tak, jak najbardziej taka gwarancja będzie działać.
Pamiętajmy o tym, że gwarancja jest na auta do 20 lat, do 350 tysięcy przebiegu. Te warunki muszą zostać po prostu spełnione.
Możemy też dodać, że faktycznie na auta młodsze, no po prostu tutaj są szersza oferta właśnie gwarancji, tak?
Dokładnie tak. Dobra. Jakie są kroki po zgłoszeniu awarii? Co się dzieje dalej? Więc tak, w momencie jak coś się dzieje z autem, no to wiadomo, zgłaszacie do nas awarię, dzwoniąc przez aplikację mobilną, czy też przez panel klienta. I na maila dostajecie od nas dwa formularze do uzupełnienia. Pierwszy formularz zgłoszenia awarii, na którym podajecie dane kontaktowe do mechanika, którego wybierzecie na naprawę auta. To sami wybieracie warsztat, my tutaj nie narzucamy mechanika. Naszym jedynym warunkiem jest, że musi on wystawiać faktury VAT. No i drugi formularz diagnozy i kosztorysu naprawy uzupełnia już sam mechanik, wpisuje po prostu, co uległo awarii, jakie są koszty naprawy, czyli koszty części, koszty jego robocizny. Na podstawie tych dwóch uzupełnionych formularzy nasz dział techniczny wydaje decyzję odnośnie naprawy. I po takiej decyzji my się rozliczamy już bezpośrednio z mechanikiem właśnie na podstawie faktury VAT.
Ok, kolej na mnie. Jak mogę założyć konto na gethelp.pl? Jeżeli chodzi o panel klienta, do którego również macie dostęp za pośrednictwem właśnie przeglądarki strony www, po aktywacji gwarancji w zasadzie praktycznie w tej samej chwili otrzymujecie na podany adres e-mail podany do gwarancji link po prostu do logowania. Pierwsze logowanie polega na po prostu nadaniu sobie hasła, restarcie tego hasła.
Dzięki temu po prostu się logujemy, czyli loginem jest nasze hasło, jest nasz e-mail, no a potem oczywiście raz z nadanym hasłem w ten sposób przez GetHelp.pl logujemy się do swojego panelu.
To ja trochę zamieszam może. Jakie dane są potrzebne do zalogowania się do aplikacji mobilnej? Słuchajcie, rozumiemy to, że jak korzystacie z aplikacji mobilnej, to znaczy, że najczęściej jesteście gdzieś w trasie po prostu, więc do aplikacji mobilnej są potrzebne nam dwie rzeczy, które na pewno mamy przy sobie, a mianowicie 5 ostatnich cyfr numeru VIN auta, no bo tym pojazdem się poruszamy, więc łatwo nam to będzie po prostu spisać, no i nasz numer kontaktowy, numer telefonu, tymi dwoma rzeczami się logujemy.
Tak jest. Tu chodzi o numer telefonu, który podaliśmy w momencie aktywacji gwarancji, tak? One muszą być te same. Jak dokonać rozszerzenia gwarancji? No, bardzo prosto. Można do nas, najprościej to chyba będzie do nas zadzwonić. Jest na to oddzielna infolinia. Po prostu wybieramy sobie numer tonowo 3, dodzwaniamy się do osoby, która zajmuje się rozszerzeniem gwarancji, między innymi do Agnieszki. No, można też do nas napisać z prośbą o kontakt lub z prośbą o ofertę na swój pakiet gwarancji drogą mailową. No lub zgłosić taką chęć rozszerzenia gwarancji po zalogowaniu się do swojego panelu klienta. Jest tam taki guzik rozszerz gwarancję i tam również można sobie poprosić o skalkulowanie, wycenę takiego rozszerzenia.
Tak, natomiast jak już mamy ofertę rozszerzenia gwarancji, to rozszerzenia dokonujemy po prostu poprzez wpłatę pieniędzy na wskazany numer konta. Po zaksięgowaniu płatności gwarancja zostaje rozszerzona i otrzymujecie również tutaj potwierdzenie na maila, że to rozszerzenie zostało dokonane. Czy dostanę fakturę za rozszerzenie gwarancji? Tak, jak najbardziej możesz otrzymać fakturę VAT.
No i zadaliśmy mówiąc po prostu tak, jest taka możliwość.
Dokładnie. <laughs>
Wezmę. Czy gwarancja automatycznie się odnawia? No dzisiaj troszkę o tym mówiliśmy. Nie, gwarancja automatycznie Wam się nie odnowi. Żeby móc ją sobie przedłużyć, jeżeli macie taką chęć, no to tutaj należy się skontaktować przed ostatnim dniem jej końca.
Dokładnie tak.
<clears throat>
Jaki jest numer infolinii? Taki jak na ulotce, 515 110 120.
Dobra.
Szybkie pytanie, szybka odpowiedź. <laughs>
Dokładnie tak. Ty zaczynałaś, ja kończę. To ostatnie pytanie dzisiaj. No to wychodzi. Dobra. Czy gwarancja może być na firmę, czy tylko na osobę indywidualną? Jak najbardziej gwarancja może być aktywowana na podmiot gospodarczy. Na etapie aktywacji gwarancji po prostu podaje się dane firmy i numer NIP, no w miejsce numeru PESEL. No i gwarancja jest na Wasz podmiot gospodarczy.
Tak, tylko z zastrzeżeniem, że wtedy podajemy osobę kontaktową po prostu do tej gwarancji, numer do tej osoby, która będzie zajmowała się samochodem i późniejszą obsługą awarii, jeżeli jakieś rzeczywiście wystąpią.
To co, tym optymistycznym akcentem w dniu dzisiejszym żegnamy się z Wami. Bardzo dziękujemy za poświęcony czas. Do usłyszenia. Hej!
Jeszcze trochę pytanek nam zostało, także pamiętajcie, żeby obserwować nasz kanał, a na pewno zobaczycie część trzecią. Pa!